W tym odcinku pokażę, jak przerobić system do obniżania napięcia, który pokazywałem w innym filmiku, tak aby działał on w sieci lokalnej bez połączenia z żadnym serwerem zewnętrznym, nawet bez połączenia Wi-Fi ten system będzie działał teraz, ponieważ wcześniej dostawałem komentarze, że z powodu właśnie tej współpracy z serwerem zewnętrznym pojawiało się duże opóźnienie, czasami nawet kilkanaście minut, więc zrobiłem nową wersję, która teraz nie wymaga żadnego połączenia z żadnym serwerem, tylko działa wszystko lokalnie. Do tego systemu potrzebujemy gniazdko Wi-Fi z systemem Tasmota. Można samodzielnie zmienić oprogramowanie w gniazdku. Jak to zrobić, pokazuję w tamtym filmiku. Albo można kupić na Allegro gniazdko z usługą zmiany oprogramowania i wtedy możemy napisać, że chcemy mieć wgraną Tasmotę i ktoś za nas wgra to oprogramowanie i dostaniemy już gniazdko z tym wgranym oprogramowaniem. Potrzebujemy jeszcze miernik prądu, który działa na baterię. Możemy kupić go na Allegro za 40 zł. Ważne jest, że on pokazuje napięcie, natężenie oraz moc, bo te parametry potrzebujemy do skonfigurowania gniazdka. Potrzebna jest jeszcze lampka z żarówką 60W. Nie musi być dokładnie 60W żarówka, może być 40 albo 100W na przykład, ale ja w tym filmiku korzystam z żarówki 60W. Pokażę dwa sposoby, jak skonfigurować gniazdko, żeby włączało się samo przy wysokim napięciu. Pierwszy sposób jest szybszy, ale wymaga zainstalowania mojej aplikacji z sklepu Play. Drugi sposób nie wymaga aplikacji, ale zajmuje więcej czasu i trzeba przepisywać wszystkie komendy ręcznie, żeby wszystko dobrze działało. Najpierw pokażę szybszą wersję. Wymaga ona zainstalowania mojej aplikacji ze sklepu Play. Jak już macie tą aplikację, wtedy podłączacie gniazdko do prądu i powinna być dostępna sieć Wi-Fi o nazwie Tasmota i jakieś cyfry po tym. Łączycie się do tej sieci Wi-Fi i w przeglądarce wpisujecie adres 192.168.4.1 i pojawia nam się interfejs gniazdka. Klikamy wyszukiwanie sieci Wi-Fi, wybieramy naszą sieć Wi-Fi, wpisujemy do niej hasło i dajemy zapisz. Nasz telefon teraz rozłączy się od sieci Wi-Fi gniazdka, bo gniazdko będzie połączone już do naszego Wi-Fi w domu i musimy teraz znaleźć IP naszego gniazdka. Możemy to zrobić albo poprzez wejście na router i tam znalezienie naszego urządzenia, albo można użyć program w stylu Advanced IP Scanner i tam szukamy urządzenie, które ma w nazwie Tasmota i jego IP musimy sobie zapamiętać. Otwieramy teraz aplikację, w IP wpisujemy to nasze IP, które sprawdziliśmy i klikamy połącz. Pierwszą dostępną opcją jest aktualizacja. Jeżeli chcecie zaktualizować oprogramowanie w gniazdku do najnowszej wersji, macie dwie dostępne opcje, albo najnowsza wersja po angielsku, albo najnowsza wersja po polsku. Jeżeli dacie aktualizację, wtedy należy poczekać 5 minut, nie ruszyć tego gniazdka przez ten czas, żeby spokojnie aktualizacja się wgrała i uruchomiła. Dopiero po 5 minutach możecie kontynuować dalsze działania.
Kolejną opcją jest ustawienie szablonu dla gniazdka. W aplikacji są dwa dostępne szablony dla gniazdka firmy Neo i dla gniazdka firmy Gosund. Jeżeli macie gniazdko innej firmy, no to musicie użyć drugiego sposobu z dłuższą wersją, no bo tutaj są tylko te dwa szablony dostępne. Dla innej firmy musicie znaleźć szablon dla odpowiedniego gniazdka i wgrać ten szablon sposobem drugim. Po wgraniu szablonu ustawiamy, żeby gniazdko pokazywało napięcie przy wyłączonym gniazdku. Jest to ważne, ponieważ chcemy włączać gniazdko zależnie od napięcia, więc po prostu wystarczy kliknąć ten trzeci przycisk, aby włączyć to pokazywanie napięcia. Teraz podłączamy do naszego gniazdka nasz miernik oraz lampę do miernika i klikamy guzik przełącz gniazdko, aby je włączyć i przechodzimy do kolejnego etapu, czyli do kalibracji. Odczytujemy z naszego miernika aktualne napięcie w sieci, wpisujemy je w pierwsze pole, czyli napięcie i klikamy ustaw napięcie. Następnie uruchamiamy jeszcze raz kalibrację, odczytujemy natężenie prądu i wpisujemy je do drugiego pola w miliamperach. To jest ważne, że nie w amperach, tylko w miliamperach wpisujemy tą wartość. I klikamy ustaw prąd, a następnie uruchamiamy jeszcze raz kalibrację. Tym razem wpisujemy moc aktualną i klikamy ustaw moc. Możemy teraz wejść w zakładkę informacje o prądzie i sprawdzić, czy podane parametry zgadzają się z tym, które podaje nam miernik. Wszystkie trzy parametry powinny się zgadzać. Teraz ustawiamy, jak długo gniazdko będzie włączone po obniżeniu napięcia. Czyli w momencie, kiedy napięcie będzie niższe niż to, które ustawimy, jak długo jeszcze ma być włączone gniazdko. Nie radzę dawać jakiegoś krótkiego czasu w stylu paru sekund, bo wtedy gniazdko będzie migało i będzie skakało napięcie w sieci. Radzę ustawić minimum minutę. Ja tutaj ustawiam 15 minut, czyli 900 sekund. I ostatnim krokiem jest uruchomienie automatyzacji. Wpisujemy napięcie, powyżej którego gniazdko się uruchomi. No i system jest już gotowy. Ostatnią opcją jest przywrócenie ustawień fabrycznych. Jakbyście kiedyś chcieli zresetować gniazdko, żeby usunąć tą automatyzację, macie na końcu opcję do przywrócenia ustawień fabrycznych. Teraz pokażę drugi sposób. Wchodzimy w przeglądarce na nasze IP urządzenia i dostajemy taki interfejs do konfiguracji właśnie tego urządzenia i pokażę wszystkie kroki, które można zrobić w aplikacji, jak zrobić je w przeglądarce. Tutaj pokażę aktualizację. Klikamy aktualizacja oprogramowania. Tutaj wklejamy adres wersji, którą chcemy. Ja właśnie w aplikacji zrobiłem dwie wersje. Najnowsza wersja oraz najnowsza wersja polska. I wtedy musicie skopiować sobie ten albo ten link, wklejać go w to miejsce i klikacie aktualizuj. Wtedy Wam się aktualizuje to oprogramowanie w gniazdku. Kolejnym krokiem, który pokazywałem, jest ustawienie szablonu. Czyli wchodzimy w konfigurację, inna konfiguracja. Tutaj wklejacie szablon do gniazdka, które macie, albo Neo, albo Gosund, albo jakieś inne. Wklejacie to, klikacie aktywuj, dajcie zapisz i Wam się aktywuje wtedy ten szablon.
Kolejnym elementem jest pokazywanie napięcia przy wyłączonym gniazdku. Do tego musimy wejść w konsolę i wpisujemy polecenie set option 21 1. Czyli wtedy włączamy tą opcję i pokazuje nam napięcie przy wyłączonym gniazdku. Następnie konfigurujemy gniazdko, dokładnie kalibrujemy gniazdko. Aby je skalibrować, mamy trzy komendy. Pierwszy voltage set i wpisujemy napięcie, jakie jest aktualne, czyli na przykładowo 235.6. Ja tego nie ustawię, bo skonfigurowałem to gniazdko wcześniej aplikacją. Taką komendę musicie wpisać, żeby ustawić napięcie. I tak samo current set i tu wpisujecie w miliamperach napięcie, nie napięcie, tylko natężenie, jakie aktualne jest, czyli 125 mA i dajecie Enter, żeby zapisać to aktualne natężenie oraz wpisujecie power set i ustawiamy aktualne zużycie prądu, np. 65.2 W. I klikacie Enter i wtedy urządzenie jest skalibrowane już. Następnie ustawiamy, jak długo gniazdko jest włączone. Żeby ustawić czas włączenia gniazdka, używamy komendy pulse time 1 i wpisujemy czas, jak długo jest włączone gniazdko. Jeżeli czas jest poniżej 12 sekund, czego nie zalecam, wtedy musicie raz 10 pomnożyć sekundy. Czyli chcecie na przykład 8 sekund, to robicie 8 razy 10, czyli 80. Jeżeli macie czas powyżej 12 sekund, wraz z 12 sekundami, czyli na przykład chcę 15 minut ustawić, 15 minut to jest 900 sekund i trzeba dać 100 do tego, czyli wychodzi 1000. Chcecie 10 minut, to jest 600 plus 100, 700. Zawsze dodajecie plus 100 na końcu i w ten wynik wpisujecie tutaj jako tą komendę. W aplikacji jest to automatycznie przeliczane. Jak robicie to ręcznie w przeglądarce, to trzeba samemu to przeliczyć. Więc to jest kolejna komenda, którą to pokazuję. Następnie jest automatyzacja, żeby gniazdko się włączało przy wysokim napięciu. Służy do tego ta komenda, którą skopiuję sobie, bo jest długa. Mamy tutaj zasadę pierwszą, napięcie wyższe od danej wartości, to wpisujecie sobie, jakie napięcie chcecie, że od tego napięcia wyższe niż to, wtedy się włączy gniazdko. No i wtedy włącza się gniazdko. Więc to jest ta zasada, którą trzeba wpisać, dać Enter, żeby ją zapisać. Później wpisujecie rule 1, 1, aby tę zasadę uruchomić. To jest właśnie tworzenie automatyzacji. No i to są chyba wszystkie elementy, które trzeba tu zrobić ręcznie, żeby uruchomić to gniazdko w tym trybie, żeby działało tak automatycznie. W aplikacji wystarczy te guziki tam poklikać, tutaj trzeba trochę się opisać ręcznie, ale efekt końcowy jest identyczny, bo aplikacja po prostu wpisuje dokładnie te same komendy, tylko automatycznie wpisuje do konsoli.